Cześć i czołem, witamy. Tak, no to te, na dzień dzisiejszy to wygląda. Wczoraj żeśmy trochę tego X P S-a <clears throat> przekleili. Tak wygląda po cięciu tą gilotyną. Yy, tutaj brakło mi trochę tej pianki. Bałem się, że całkowicie zabraknie. No i dobrze zrobiłem. To wziąłem, od razu wypełniłem. Yy, oczywiście popadało. Dobrze, że tutaj wziął ten. Dzisiaj się weźmie po prostu nadetnie faskę. Jeszcze raz się yy, weźmie, yy, zapiankuje tutaj, żeby bardziej trzymało. Te nadlewki się weźmie, popcina. No i dokończę się tutaj. Nie wiem, jak tutaj zrobię. Najwyżej jakiś kawałek dokleję, obetnę i tyle. Tam popełniłem przy rurach błąd. Mogłem zrobić, przewidzieć to, ale jak to bywa, pośpiech, pośpiech i wychodzi czasami bokiem. A mianowicie mogłem najpierw przykleić X P S-a, a dopiero te rury wsadzać, wsadzać, ale to da się poprawić. Nie ma problemu. Nie ma tam wielkiego problemu, po prostu odciąć ten, tą pianę, bo ona tylko z góry została zapiankowana, i wyciągnąć te rury. No i tam te kołki, jednego kołka yy, odkręcić i jeszcze raz to zarobić. Tutaj, tak jak mówiłem, daję radę yy, te taśmy preferowane. No jeszcze dzisiaj się weźmie, zrobi to tak jak należy. No i dzisiaj i pójdzie folia kubełkowa. No i na jutro planowany jest zasyp.
E, zakupiłem trochę więcej tych yy, yy, pianek. Wziąłem po prostu na wuzetkę, żeby już nie jeździć. Lepiej wziąć na wuzetkę karton, nie jeździć, nie ten, nie kombinować. No, popełniłem ten błąd, myślałem, że trzy sztuki mi starczą. Nie wiedziałem, jak to będzie bardzo wydajne. To na tyle na razie i bierzemy się za robotę dalej. Może coś się uda jeszcze nagrać. Jak układam, nie wiem, nie wiem czy mówiłem, jak układam te płyty X P S a, po prostu cała płyta idzie na sam dół, tylko odcięty na tą róg, na tą faskę. Z tego względu, że mamy tą fasadę. Później idzie cała płyta wyżej na drugi poziom. Kolejne idzie tutaj odcięta do poziomu ściany fundamentowej i ten naddatek po prostu przechodzi na dół. Tylko odcinamy tam ze cztery pięć centymetrów tej, tego roga, żeby na, była ta fasada, nie? No i jak piankuję, to piankuję po całości tutaj, żeby ta wilgoć się od spodu nie, nie zbierała, tak jak żeście widzieli. I na X P S-ie też piankuję delikatnie yy, tą faskę, żeby nie ten. No i tak jak wcześniej Wam pokazywałem, wszędzie idzie tutaj tak, żeby ta woda nie miała możliwości się dostać do w kierunku ściany. No i tak szczerze mówiąc, odpadów jest niewiele. Zaraz Wam pokażę. To są całe odpady.
Takie, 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 takie. Tam musiałem odciąć na te rogi, ale gdzieś się to na pewno wykorzysta. W ten sposób jak najmniej jest odpadów. Co do gilotyny, musiałem zmienić drut pod tym względem, że tamten drut ucięło się paręnaście razy, no dziesięć, może piętnaście razy i po prostu on pękał. Ale gdzieś w garażu znalazłem drut spawalniczy zero osiem i założyłem zero osiem i też zasilacz ten daje radę na tym drucie. Tylko od czasu do czasu trzeba wziąć papieru ściernego, przeczyścić, bo po prostu ten zasilacz nie daje na aż tyle temperatury, żeby ten, ten X P S się, czy tam styropian się wypalił całkowicie na tym drucie, ale to daje radę. W każdym razie. Dobra, to na tyle. Dobrze. Dobrze. I to pójdzie do dołu. Zaznaczam z jednej strony, zaznaczamy z drugiej. I tam możemy jeszcze jeden skos zrobić najpierw na jednym arkuszu, a tutaj później uciąć to i uciąć ten felc. Paskę. Patrzyłem, żeby jak najmniej odpadu było. Gdzieś miałem ołówek. Znowu. Znowu pięć. Znowu pięć.
Powiem wam, że warto zrobić taką maszynkę. To nie jest duży koszt, a ogromny, ale nie ma tych, że tak powiem, śmieci. Jest, jest. Włączamy. Powoli tyle, że tnie, ale tak, akurat zasilacz ten miałem. Znaczy dostałem go od syna. Starego komputera wyciągnął. Komputer i tak szedł na złom. Troszkę mu pomogę. Później wam pokażę, jak ja to wklejam akurat. A same odpady to są przeważnie te skosy, felce.
A teraz, tak jak wam mówiłem wcześniej, pokażę, jak ja akurat to kleję. Tego X P S-a. Pokażę wam na tym kawałku krótkim, już przyciętym oczywiście. No i tutaj. <clears throat> A mianowicie tak. Muszę odkleić, odkręcam to. Nie za dużo tego puszczam. Jeszcze ciutko więcej. Tu raz, tu na felcu drugi raz. Bardzo się nie śpieszę, bo nie ma sensu. <clears throat> Tu. Tutaj to tylko cienko, nie, nie, aby, aby, aby. Nie, nie ma sensu. No i tu. Tak, aby tam trochę wlazło. Szczelinę. No i kładę pięć pasków. Nie wiem, czy dobrze to robię, ale mi się wydaje, że dobrze. I akurat z tego, co w instrukcji wyczytaliśmy z żoną, tutaj nie trzeba czekać.
Delikatna pomoc. To już ręka boli. No i przyciskam to trochę kołkami. Dobrze, jest to przycisnąć w razie W. No tutaj nie bardzo mam jak, ale sobie wspomożemy deseczką. No i jeszcze raz dobiję do dołu. No i dobra. Można trzecią dać na środku. No i parę minut, dziesięć piętnaście minut. No. Teraz muszę tutaj jakoś to stąd się wydostać. No, naniosłem kamion, kamyczka but, buciorami. Dobra. Teraz tak, ten z tym felcem nie zmierzyłem, ale to nic. <laughs> Damy radę. Gdzieś dotąd. I tu tak samo robię. O. Dobra.
Przyłożmy. Mniej więcej dokąd. Wcześniej to mierzyłem. Tutaj akurat się w tym momencie zapomniałem. No i dobra. No i tak samo. Na pięć. Zakręcam. Wcześniej nie zakręciłem, miałem delikatny problem. No i teraz dopycham. Tutaj zaprzeć. Chociaż trochę. Ten nam da. Nie, nie może być. Musi być krótki. Ojej, nie. Kurde. Ach, kurde, człowiek chce pokazać to. No tak zawsze jest. To akurat ten drenaż jest i nie bardzo jest jak... Nie chciałbym jego uszkodzić za bardzo. Tutaj jeszcze trzeba by było delikatnie chciało pójść w tamtą stronę. Szkoda dłoni. Od tego są młotki. Może ten będzie lepszy.
No, lepszy będzie, dłuższy, lepszy. No i taki to sposobem. No tu mamy przyklejone, tam mamy przyklejone. To szparet później się wy... Te wszystkie szpary się wypełni, przytnie. Czyli mamy tutaj na każdym łączeniu na felcy między X P S-em na szczelinach a ścianą. No i tak samo i tu. Felc i ściana. No i na dole też. Na tym, na tej fasadzie, nie? Tak to wygląda.